Cześć, siemano wszystkim bliska, z tej strony Łuku, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj sobie pojedziemy nową premką japońską, Chi nu 2. To jest tak naprawdę to samo co Chi-To, tylko że, no o tak, dobra, to jest to samo co Chi nu zwykłe, tylko z lepszym działem od na przykład właśnie od Chi-To, z tym typem 50. Nawet w sumie jestem ciekawy, co to jest. Tutaj 18 ton, tutaj już 20, no takie. Ale jeżeli chodzi o wysokość, to podobne. Tutaj od Chi-To to się różni właśnie wielkością, jak widzimy. Działo jest to samo, ale jest właśnie mniejszy i mamy gorszy pancerz, bo to jest tylko 50 mm, tutaj w Chi-To jest 75 mm na tych płytach. Jeżeli chodzi o szybkość, no to jest teoretycznie wolniejszy na papierku, chociaż zawsze ma to te 10 ton mniej, także... No dobra, trochę silnik ma słabszy rzeczywiście. No i pancerz gorszy, ale szybsze przodowanie, ale to chyba zależy od załogi już, bo ja tutaj mam 8,2, tutaj jest 9,3, także to już chyba w zależności od załogi, bo tutaj mam tylko 13 poziom, to mam 81. Jeszcze sobie zobaczę, czy tutaj rzeczywiście do tego zależy ładowniczy, maksymalny czas przodowania, no 7,7, czyli to na pewno zależy od załogi. Można to spokojnie sobie skrócić. Tutaj ładowniczy mam. No to tak samo, to taki sam czas przodowania jest. A jest premką na 4.3. Taki sobie line wybrałem, no to właśnie 4.3 z Cheffim. Nie wiem, czy zamiast tego coś byłoby lepszego, na razie chyba według mnie nie ma. Ewentualnie można sobie brać tego właśnie Chi nu, bo to będzie taki trzy czołgi podobne do siebie po prostu. Także no, ale ogólnie to zdecydowanie polecam, jeżeli ktoś lubił grać tym Chi nu, jeżeli ktoś lubi grać tym Chi-To, to naprawdę super. Działo zdejmuje praktycznie wszystko na hita, od przodu ma tutaj, zobaczmy sobie, mamy 145 mm penetracji. Chyba tyle samo co Teciak, aż sobie zobaczę. Tutaj mamy modyfikację. No 145, tyle samo milimetrów penetracji, a jest o 1 BR niżej. Także super, no <laughs> nic dodać, nic ująć, no to będzie, to zabija na hita, tak jak Teciak. Jak ktoś lubi jeździć Teciakiem, no to będzie lubił tym jeździć, no. Co tu dużo mówić. I dzisiaj wyjątkowo zaczniemy sobie od bitwy arcade'owej, potem dopiero sobie zagram realistyczną. Także widzimy się w bitwie. Jesteśmy w bitewce, nie trzeba było długo czekać na Synaju. Conquest, jeden punkt, to ja lubię właśnie takie tryby. Bardziej niż dominację i bitwę. Znaczy najbardziej nienawidzę bitwy. Bo wszędzie się każdy może rozjechać, tutaj nie ma czegoś takiego, że no, że tam się jedzie na punkt, tylko po prostu każdy do siebie strzela i tyle. Ja tam wolę zdecydowanie jechać na punkt, gdzie można sobie, wiadomo, że większość graczy tam pojedzie i będzie wiadomo, gdzie można kogoś zabić, także tak lubię. Ja to sobie pojadę mniej więcej na prawo od punktu.
Szybkość nie jest taka zła na arcade'zie. Oczywiście na resztę tylko to będzie zdecydowanie gorzej. To też na punkt wieża T50. Jeżeli gracie arcade'a, właśnie to polecam używać tych komend. Ja tutaj mam przypisaną szybkie komendę na T5 i T6. Dzięki temu mogę szybciej oznaczyć wrogów właśnie. Ale ogólnie kombinacja to jest T1.7 i T1.6 chyba? Nawet nie pamiętam już. O, Chi Nu już zabił jednego na hita. To co właśnie mówiłem. Ja też go zabiłem na hita. Super działa naprawdę. Trochę lipnie weszło. Mogłoby być lepiej. Uuu, ale dostałem. On ma wymianę załoganta. Ja niestety tylko dwóch załogantów już mam. No to teraz plodność się strasznie zwiększy. Niestety. No to i tak szybciej powinien przeładować od niego. On jeszcze sobie wymienia załoganta, także to trochę czasu niego potrwa. Więc mogę chyba sobie spokojnie wyjechać. A czy ja go trafię tak? Trafiłem go. No mogłem od razu niżej. A nie, tak nie miał wymiany załoganta. No proszę, miał 5 załogantów. Nawet nie zwróciłem uwagi na to. Myślałem, że 4 ma. Bo wymienić na pewno nie wymienił tak szybko. Dobra, bez silnika. Asysta. Jedziemy dalej, po więcej. Tam ci już ładnie wjeżdżają na respa. Chodźcie tutaj. Tutaj gdzieś, o właśnie, powinien ktoś być. Dobra, nie ma na hita, pięknie. A w dwójka jeszcze jest. Ale może mnie zauważy, szybko się chowamy. Bo tutaj teciak jedzie. A o, lipa, lipa, lipa. Za mało weszło. Może się spali. Dobra, zgasił się. Ale tak nie chcę. Dobra, trzeba będzie wyjechać. Nie ma co tak stać. No, udało się, on strzelił, ale się odbił. Weźmy sobie samolocik. 4 kilo już są. Tutaj kurczę, ten jedzie do mnie. Trochę beznadziejny strzał, ale sobie odjeżdża. No dobra, to najważniejsze, że sobie odjeżdża. Teraz szybkie rakietowanie tego trzeba zdjąć, bo tych pojazdów nie lubię. On spali się? Nie, nie spali się.
Szybko, szybko, szybko. W tego nawet pójdą wszystkie rakiety, bo nie lubię typa. Po prostu. Ale lipne rakietowanie, Boże. Dobra. Co to było za rakietowanie? Co to było za rakietowanie? Nie wierzę w siebie, że takie było. Ale nie lubię tych pojazdów, bo kurczę, ale dużo mogą przetrwać. No ten ma wymianę załoganta, no. Kierowca nie dostał tylko. U nich. F2 tam dalej. Ale trzeba tego dokończyć. A weźmy sobie jeszcze raz samolocik, czemu nie? Może się poprawię. Aż jestem ciekawy, ile sekund przeładowuję. Było 12. Połowa, no 12 sekund przeładowuję. A nie zdążę strzelić. Uuu, 105. Nie zdążyłem wybrać samolotu. Nie. Ale właśnie, przez to, że mam taki fajny line-up, bierzemy sobie teraz tego i jedziemy jeszcze raz. To samo działo, troszeczkę większy, troszeczkę więcej pancerza. Teoretycznie powinien odbijać więcej. Teoretycznie. W praktyce wychodzi troszeczkę inaczej. Ale jedziemy. Na początku, kurczę, zepsułem z tym tyciakiem, że mi trzech załogantów załatwił. To nie było fajne. Samoloty lecą, <laughs> ale nie nasze samoloty. Ja tego naprawdę nie rozumiem, kiedy ktoś leci właśnie, bierze samolot, kiedy ktoś z naszej drużyny brał samolot i... Znaczy, o, to załóżmy tak, ja biorę sobie samolot, bombowiec. Ktoś z mojej drużyny też bierze samolot, żeby mnie osłaniać, bo w przeciwnej drużynie też są dwa myśliwce wzięli. I on sobie leci przede mną, bo sobie leci na czołgi, no tego naprawdę nie rozumiem, to są jakieś ułomny po prostu... Ach, tacy ludzie nie powinni żyć. Bo kurczę, po to chyba wziął ten myśliwiec, żeby mnie osłaniać, a nie żeby lecieć na czołgi, skoro nic i tak tym czołgu nie zrobi. Naprawdę, no. No ja przepraszam bardzo. No ale coś tu jest nie tak. Dobra, 6 sekund do samolotu. Dobra, oni tutaj tędy pojeżdżą. Dobra. Nie ma co tak długo czekać. I tak bomby nie będzie beznadziejne. Ja nie lubię brać bomb w ogóle na arcade'zie. Bo jest zbyt duży czas na oczekiwanie, żeby te bomby wybuchły w ogóle. Zdecydowanie wolę brać rakietowce. O ty, nieładnie tak strzelać do mnie.
Silnik kierowca. O, to został mu chyba tylko ostatni członek. Dobra, nie ma go. Tutaj jest dwóch. To jest dwóch tych samych? Więc trzech nawet, dobra. Nieważne. No i na hita pięknie schodzi. A stuk mnie nie widzi. To ważne. O, nie zdążyłem. Tam sobie jedzie dalej ktoś. O, może cię zgarnę? Poczekaj, o stój, tak, stój, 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 stój. Pięknie, jeszcze się wycofał ładnie. Pod celownik, idealnie. Tutaj sobie jedzie ktoś ze skałka, ale ja tędy nie mam zamiaru jechać na razie. Tutaj? Tutaj. Amunicję weszło, pełny ładuneczek miał. Jego błąd. A zdję tego teciaka tutaj. No taka sobie bitewka, no. Tak średnio bym powiedział. Może byłoby lepiej, zobaczymy. Jeżeli pójdzie mi następne lepiej, to wrzucę następną, a jeżeli nie, to wrzucę tą. I będzie tak. A to jest takie moje. Naprawdę, no to działo robi siekę, naprawdę. Sieka niemiłosierna. Pierwsza bitwa, jaką pojechałem tą premką, to miałem 14 fragów bez żadnego zgonu. Niestety już się punkty skończyły, bo mieliśmy przez całą bitwę 3 punkty zajęte do dominacji. Także tak to. Czyli tak jak teraz, tylko właśnie bez zgonu miałem tam. No, zepsułem na początku, kurczę. Sztuki Panzer 3M. No jeden jest na punkcie, a Stuk jest na punkcie. A Panzer 3? Pewnie sobie gdzieś tam objeżdża. O, Stuk chyba kogoś załatwił? Nie, nie załatwił. No i załatwił, dobra. Bieremy to. Mamy 15 sekund, żeby załatwić tego sztuka. 10, 9, 8. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Bum. I odchodzi. 2 sekundy. A w dwójkę wziął ktoś. No i nie, no znowu to. Nie lubię tym grać. Znaczy lecieć. 15 fragów niby mam. To jest beznadziejne.
No już go załatwili. No i lipa. Także jeżeli ktoś gra Japońcami, to zdecydowanie ten czołg polecam. Sobie go wyekspić, jest naprawdę fajnie. Potem dopiero na tym 6-7 Japońcy nic nie mają dobrego. Chociaż tym STA2 i STA1 można sobie spokojnie coś tam podziałać. Ale to nie jest jakieś cudeńko, niestety. Panzer 3L się zrespił. O nie, i to 88. Jak ja nie lubię tej 88. O, już załatwili. I to by było na tyle, no jeszcze ten jeden ma respa niby. Jeszcze Shermana załatwił. Strasznie ciężko się załatwia, no chyba że się walnie w amunicję, ale ta amunicja też czasami nie wybucha. To jest głupie trochę. W tej 88. U, F2. Patrzcie w prawo, patrzcie w prawo. Dobrze. No. No dobra, tak się minęło. Ty już nie żyjesz. 16 fragów, no, ale taka sobie bitewka. No tak średnio bym powiedział. Zobaczmy sobie jeszcze zarobki. No i widzimy się, a bo tak szybko wam pokazałem, no 84 tysiące, 9 tysięcy expa. No, tak poszło. To widzimy się teraz na bitwie realistycznej. Jesteśmy w bitewce na Stalingradzie. Jak zwykle Japonię rzuciło z Niemcami. Także to dobrze albo źle, nie wiem nawet. Gram przeciwko Teciakom. Coś słyszałem? A to tam są wszyscy. Dobra tam. Bitewka. Zdecydowanie wolę konquesty niż bitewki. Chociaż bitwa ma taką zaletę, że punkty nie spadają. Nie można sobie graczy wszystkich powybijać. O, tutaj mam jednego. To będzie gdzieś tu. Dziękuję. Wow, za mną jest. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Zamek działa, to już nie strzeli do naszego na szczęście. Bo już pewnie mi go ukradną, no właśnie. Znaczy ja bym prawie ukradł, ale mniejsza z tym. Wow, kolego. <laughs> Najgorzej. Najgorzej. Nie dość, że lówka to jeszcze zamek działa.
Najgorzej. Dobra, dwa fragi są. Szukam następnych. Strasznie wolno wyjeżdżał. Gdyby szybciej wyjeżdżał, to by spokojnie mnie zdjął. Tutaj nikogo nie ma, nie ma. To jedziemy sobie tam. No. Tym. Trzech już w ogóle wyeliminowanych. Ci sobie pewnie pelotki wzięli. Chociaż nie, tego mogło stać na samolot. Nawet. Tutaj coś było słychać. Oj, właśnie. Dobra. KW2. Ten teciak się nawet nie zorientował. Albo się skupił na czymś innym. Ajajaj, nie przeładowałem. Mogę najpierw tego teciaka brać. No to trzy fragi są. Jedna asysta. Dobra, jadę sobie jednak, wracam tam, skąd przybyłem. No, dawaj, dawaj, skręcę. No, tutaj niestety z tym obrotem jest trochę lipa. Nie obraca się za dobrze. No ale jest najlepszy z drużyny, to się liczy. To jest najważniejsze. Tutaj ktoś będzie? Nie. To idziemy sobie tam. Oni chyba... No kurczę, gdzie mogą być wrogowie? Tam coś było słychać. Jest coś tam na tym B dominacyjnym teoretycznie. To jest wrak. Przede mną coś jest. Gdzieś tutaj. Ono jest. Zatrzymajmy się. Wycelujmy. Zabijmy. Tam ktoś jest. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się. No i się ruszył. No nie przebiłem. No ale zdjęty. Pelotkę słyszę? Pelotka to nie jest dobry znak dla mnie. Mam tak mały pancerz, że spokojnie mnie zabije. Niestety. <laughs> 5 fragów jak na razie.
A i pelotka zdjęła, tak, zdjęła w dwójkę właśnie tą. To nie jest dobry znak. Ale on chyba tam dalej jest. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Dobra, zamek działa. Niestety nie mam karabinków, bo bym pelotkę już zdjął, gdybym miał karabinki. Ale że nie mam, to jest lipa. No ale nawet weszło. Ktoś za mną jest. Przy punkcie. A sobie pojedźmy najpierw tędy. 6 fragów jak na razie. Nie jest źle. Na punkcie cały czas ktoś z naszych stoi. Tylko pytanie, bo tam też był przy punkcie jakiś wrogi czołg. Czy on został? Jest tam cały czas. Okej. Chyba właśnie dostał mocno. Ktoś tutaj przypycha? Gdzie jest czołg? O, jest liga. A nie, to jest tej naszego. M4. Z tyłu naszego. Czyli gdzieś tutaj musi być ta M4. O, i M19. A nie, to jest nie, to nie jest M19. O, się skampił. O, kurczę, myślałem, że... A tutaj jak on mnie widzi, to też go widzę. Co tu się stanęło? Czemu ja niby walnąłem w budynek? To mnie zastanawia. O, to jestem na strefie, to dobrze wiedzieć. Się kurczę skampił kolega, no. Ale strzelił, dobra. O, też od niego. Ładnie strzela. A, jak to zrobić, żeby nie zginąć?
Kolega naprawdę ładnie strzela. No to trzeba zwrócić uwagę. A ja nie mam pancerza. Dobra, udało się. Zielonego weszło, już prawie przeładował jak nic. Bo... Oj, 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 kolego. No nieładnie. Kurczę, wjechał na strefę. Czy ktoś z naszego... <laughs> Ten marter go nie widzi. Nie no, dobra. Bierzemy sobie samolot z bombą. Ki 102. Jedna z nowszych premek. 7 fragów. Nieźle. Zawsze mogło być lepiej. No ale nieźle. A wszystko gdzieś lata. Zabiło właśnie Whirlwinda. <laughs> Powinno być na odwrót według mnie, ale nieźle. O, zabili tego Cromwella. No i wszystko gdzieś tutaj powinno latać, tak? Gdzieś tam? Do kogo ty strzelasz? O, tutaj jest. No i zabity. Ładnie mi się wystalował. Wrogowie mają respa tutaj chyba, tak? Chyba tak. Samolot wroga. Zmieniłem sobie, kurczę, o, punkt jest zajęty. Zmieniłem sobie odległość krzyżowania się pocisków na 700 specjalnie na arcade. I teraz mi jest trudno trafić. <laughs> Na realistyku. Ale 7 fragów. Jeden samolot jeszcze. 6000 expa wpadło. 71 tysięcy lewów. Lepiej się expi zdecydowanie na arcade'zie. Mi. Ale no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć!